Dzień dobierki!
Siema.
Słuchy mnie doszły, że Wam się podobał ostatni odcinek, więc dzisiaj co robimy, kolarzu?
Racuszki i potreningowy deser.
Serniczek taki dobry, dobry, miam, miam, miam. Chodźcie, chodźcie. No to kochani, zaczynamy i w dzisiejszym odcinku będziemy mówić również o naszym podejściu do zdrowia, o takim podejściu holistycznym, self-care, żeby właśnie spojrzeć na nasze zdrowie szerzej, e, biorąc pod uwagę różne płaszczyzny w naszym życiu, zarówno sport, e, jak i...
Codzienny styl życia.
Tak, chodzi o to, żeby, słuchajcie, nie patrzeć tak płytko, tylko właśnie wielopłaszczyznowo, ale to zaraz Wam o wszystkim powiem. No i zaczynamy od słodkiego śniadania i zresztą waszego hitu instagramowego, jakim są racuchy kolarza. Aktualnie jesteśmy zainspirowani kampanią Body, Mind, Soul i właśnie, słuchajcie, my chcemy Was zainspirować, żeby skupiać się na bardziej zrównoważonym sposobie patrzenia na to, jak dbamy o siebie. Kolarz już tutaj szykuje mąkę do racuszków, zaraz Wam powiemy o proporcjach, ale właśnie najważniejsze jest to, żeby sobie uświadomić, jak początek dnia jest fundamentalny dla nas i jak wpływa na resztę dnia i szczególnie właśnie to, co tego ranka jemy. Dzisiaj w przepisie wykorzystamy MyMusli, nasze ulubione tuby. Muszę Wam powiedzieć, że chyba nie ma lepszej osoby niż kolarz, która Wam powie o tym, że jesteś tym, co jesz.
No oczywiście, zgadza się.
Taka, taka prawda. <laughs> Dzisiaj do racuszków kolarz wybrał e, moją mieszankę personalizowaną z MyMusli. E, zresztą zostańcie do końca odcinka, e, bo też jest dla Was promocja bardzo fajna, e, więc myślę, że warto skorzystać. Chcemy traktować swoje ciało jak najlepiej, bo to wpływa idealnie na nasz umysł i duszę, czyli właśnie to podejście holistyczne na wielu płaszczyznach, z naciskiem w naszym przypadku tutaj na sport oraz także kondycję psychiczną i tą wiecie, tutaj żywieniową przede wszystkim. I od czego zaczynamy, kolarzu?
To przygotujmy dwieście gramów mąki, przysypmy do miski.
To jest ultra proste, właśnie te śniadania.
Do garnu-, do garnuszka wlejemy dwieście mililitrów mleka.
Dobra.
Do zaczynu damy trzydzieści gram drożdży.
I do zaczynu odsypujemy ile?
Dwie łyżki mąki.
Dobra, kolarz podgrzewa, zaczyn i na ile będziesz odkładał?
Na dziesięć minut.
Okej. Zaczyn sobie odpoczywa, no i jedziemy dalej z ciastem.
Do mąki dajemy jedno jajeczko.
Weźcie, napiszcie komentarz kolarzowi, bo naprawdę to jest dla niego ogromny stres. To jest drugi odcinek dopiero.
Wymieszamy jajko z mąką, a później dodamy zaczyn.
Jak ładnie powiedziane, uff, wiecie, wymieszajcie. Zaraz zaczyn damy. I po dziesięciu minutach mamy zaczyn, dodajemy do mąki. To jest po prostu takie banalne, ale te racuszki są proste i smaczne i przede wszystkim najważniejsze, żeby dodać takie pyszne dodatki w postaci owoców. I właśnie my dzisiaj dodajemy tutaj MyMusli z owocami liofilizowanymi, żeby one y, podbiły ten smak. I wiecie, zimą, kiedy nie ma świeżych owoców, to jest po prostu wybawienie i tam, ma, tam mamy właśnie same super składniki. I taka ciekawostka, że musli jest produkowane tutaj z najwyższej jakości składników organicznych. Także samo zdrowie w tubie.
Ciasto odkładamy na dwadzieścia minut do wyrośnięcia.
Generalnie najważniejsze w żywieniu są właśnie śniadania, ale zanim pokażemy Wam drugi przepis, no to należy zwrócić uwagę, że tak naprawdę Wy nie musicie się męczyć z tymi śniadaniami. To może być coś mega prostego. Możecie na przykład uszykować sobie po prostu jogurt, wsypać do tego musli, są do tego odpowiednie pudełka właśnie w MyMusli i macie śniadanie gotowe. To zajmuje pięć albo nawet mniej minut, także szybkie, pożywne śniadanie gotowe. Ciasto odleżało około pół godziny?
Pół godziny.
Tak dwadzieścia pół godziny.
Drożdże popracowały z mąką i wyszło idealnie.
I racuszki gotowe, wyszły po prostu przepiękne. I na sam koniec do dekoracji jeszcze jogurt naturalny i żeby to wszystko fajnie współgrało i żeby było różowe, bo ostatnio mam fazę na to, to dodamy jeszcze posypane MyMusli do ozdoby. Przyniosłam różowy gadżet, bo zaczynamy przepis drugi na sernik twarogowy, różowy. <laughs>
Biał, mocno białkowe.
Tak, mocno białkowy, więc możecie po treningu go na przykład zjeść. No my czasami go też jedliśmy na śniadanie, bo jak się zje słodkie śniadanie, to potem w ciągu dnia też nie chce się podjadać.
Poziom cukru się podniesie, więc można działać.
Jest tak zbilansowany. I teraz galaretka. My tak szczerze mówiąc go, korzystamy z gotowej. Mamy akurat malinową, ale wiecie, to są zdrowe produkty bez konserwantów, też można dostać w sklepie.
Trochę cukru jak zjemy, to te, też się nic nie stanie, jest potrzebny. Tutaj mamy jedną paczuszkę galaretki i dodajemy do tego czterysta mililitrów gorącej wody.
No oczywiście możecie sami przygotować galaretkę, to jest też prościzna, naturalne barwniki, ale szczerze Wam mówimy, my aż tyle czasu w życiu nie mamy, naprawdę zabiegany czas, więc korzystamy z udogodnień. Jeżeli są zdrowe produkty w sklepie, to czemu nie skorzystać?
I teraz jak troszeczkę już ostygła, to my dodajemy właśnie w galaretkę musli. Wybieramy najlepsze, słuchajcie, ale tak naprawdę te musli są bardzo bogate, więc to wybierać nie trzeba. I tu orzeszki i ja pomieszałam sobie swoją czarodziejkę właśnie z tym orzechowym My Musli. Wiadomo, że ta galaretka musi troszeczkę stężeć, ale wiecie, nie w tej formie, bo my ją będziemy przelewać do pojemniczka, żeby wyszła taka fajna babeczka. Teraz przygotujemy twaróg do sernika, czyli najpierw tak, co dodajemy?
Dodajemy do żelatyny siedemdziesiąt mililitrów wody.
A ile tej żelatyny?
dziesięć gram. Dodajemy sto gram twarogu. Tu mamy sto pięćdziesiąt gram serka waniliowego.
I serek waniliowy waszej ulubionej firmy. E, taki, wiecie, najlepiej, żeby jak najmniej cukru miał, e, także żeby już nie podbijać kaloryczności.
Tu mamy trzydzieści gram odżywki białkowej.
Białko jest niesamowicie ważne, jeżeli chodzi o dobrą wydolność właśnie fizyczną, e, tak żeby nam zależało na długoterminowym zdrowiu.
Białko również Wam pomoże zregenerować się po intensywnym treningu, odbudować włókna mięśniowe. Do tej mieszanki dodaję wcześniej przygotowaną żelatynę. Po dodaniu żelatyny mieszam, aby powstała jednolita masa.
Jak już ostygła galaretka, to ją przelewamy jako pierwszą warstwę. I galaretka nam stężała, wygląda rewelacyjnie.
I teraz nałożymy twaróg na galaretkę.
O, i to właśnie jak odwrócimy, to wiecie, dół będzie biały, a góra będzie taka różowiutka od malinowej właśnie tutaj galaretki i te chrupkie musli. I teraz wkładamy na godzinkę naszą galaretkę do lodówki, najlepiej do zamrażarki, wtedy szybciej nam stęgnie. I galaretka po godzinie razem z serniczkiem, tylko delikatnie, o tu przy brzegach musicie, żeby ją wyjąć.
Najlepiej miękką jakimś urządzeniem.
O to takie, my mamy ten do wyrównywania y, masy. Wyszło, wyszło. Wyszło, wyszło.
Proszę, voila.
Piękne. I kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Bardzo Wam dziękujemy za oglądanie. Kolarz, dla niego to jest <laughs> naprawdę wyczyn tutaj stać.
Dziękuję bardzo. Jest to dla mnie wyczyn.
Słuchajcie, sportowcy raczej wolą, wiecie, jeździć na rowerze albo siedzieć na siłowni, taka jest prawda, ale on naprawdę super gotuje. Się cieszę, że korzystacie z tych przepisów, więc te odcinki będą się pojawiać. I jeszcze na koniec mam dla Was informację. My Musli przygotowała dla Was promocję. Na dole w opisie macie link, który jak klikniecie, to przekieruje Was na stronę, gdzie jeżeli zrobicie zakupy za sześćdziesiąt pięć złotych minimum, to macie gratis takie personalizowane, fajne musli, czyli macie etykietę, swoją możecie stworzyć, możecie stworzyć tutaj swój własny opis, oczywiście skomponować idealną swoją mieszankę, także macie to gratis do zakupów. No i co? Tyle. Różowo, kolorowo i do następnego odcinka, buziaczki.
Wszystkiego dobrego.
Pa, pa!
Ciao.